Cześć, witajcie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się naprawą zmywarki. Słuchajcie, jest to zmywarka Electrolux, która podczas zmywania przestała zmywać, zaczęła wypompowywać tylko wodę i teraz cały czas wypompowuje wodę. Zaraz ją włączę do prądu, zobaczycie, że nie można ustawić żadnego programu, tylko cały czas wypompowuje wodę i powiem Wam, jak to naprawić w bardzo prosty sposób, jak do tego doszło i co dalej będziemy robić. Idę ją włączyć do prądu. O, jak widzicie, tylko po włączeniu do prądu, nawet tutaj nic jeszcze nie uruchamiałem, ona jest wyłączona, a pompa cały czas chodzi i wypompowuje wodę. Zobaczcie, ja tu wleję wodę i zobaczycie, że ona wypompuje tą wodę. O, słychać, jak wypompowuje. Wypompowała całą, teraz tam ten cały dławik, czy ta pompa chodzi, bo wody nie ma, ale ona nadal chodzi i ją wypompowuje, mimo iż nie ma tu wody. Zobaczcie, teraz możemy ją włączyć. Ustawić sobie jakiś program, na przykład na 30 minut, zamykamy. Nic się nie dzieje. Ona dalej wypompowuje tą wodę. Dobra, teraz wam wyłączę to z prądu i zaraz wam coś opowiem. No dobra. Jak do tego doszło wszystkiego? Zobaczcie, u mnie tutaj... O, jeszcze coś mówi ta zmywarka. Czekajcie, dobra, bez światła. Zapchał się odpływ, widzicie? Tu jakiś, o, listek mięty, jakiś ogóreczek gdzieś tu. No i jak było dużo wody, to pompa nie dała rady tego wypompować, tak? Tutaj gdzieś się woda tymi tutaj, jak to się kręci, przecież obraca, o właśnie, i chlapie woda z tego. Podniósł się poziom i tym tutaj zabezpieczeniem woda zleciała niżej. No i kiedyś coś takiego mi się stało, słuchajcie. Tutaj to wyglądało na jakieś brudne, ale nie widziałem, co się dzieje. To wypompowywało wodę i wypompowywało tak samo jak teraz. No i cóż, zepsuła nam się zmywarka, tak? No i dobra, może to otworzę. Poszedłem do sklepu rozejrzeć się za zmywarkami. Przy okazji powiedziałem panu, który tam sprzedaje, o tym, co się stało. Powiedział, no najprawdopodobniej programator, zmywarka do wywalenia i tak dalej. No to dobra, no to zaczęliśmy z żoną oglądać zmywarki. I ja mówię, no jak skoro mamy ją wywalić, to ja sobie zacznę ją rozkręcać, zobaczę, co tam jest, może coś się uda naprawić. Albo po prostu rozkręcę, zobaczę, jak to tam od spodu wszystko działa i wygląda, bo i tak musiałbym ją stąd, z tej zabudowy wyciągać, prawda? I bardzo dobrze, że tak zrobiłem, słuchajcie. Okazuje się, każda zmywarka tutaj na spodzie ma takie dojście, żeby otworzyć tą taką dolną półeczkę. I bardzo dobrze, że ja to wtedy odkręciłem i zaraz Wam pokażę, jak prosto naprawić tą rzecz, która tutaj się teoretycznie zepsuła. Dobra. Tak jak wspomniałem wcześniej, Woda nie mogła ujść, przelała się tu i przelała się niżej. I tam pod spodem jest taka rynna, wanna, kable i w ogóle zaraz to wszystko zobaczycie. Dobra, ja to szybko odkręcę. Jak ktoś ma możliwość, to może sobie wysunąć tą zmywarkę i tak dalej. To by było prostsze, ale mi się nie chce robić tego, nie chcę wyciągać tej zabudowy, bo jeszcze coś spierdzielę i tak dalej. I już odkręcam tutaj te wszystkie śrubki i tą przednią ściankę zdejmiemy i zobaczycie, jaki jest problem. Dobra, słuchajcie, ja teraz tutaj leżę na podłodze i chcę Wam pokazać, co jest w środku. W środku mamy jakiś tam silniczek, pewnie od tej pompy, kabelki i zobaczcie, tam dalej, o, jest, nie wiem, jak ja teraz tam dotrę, żeby Wam pokazać. Tu jest wszędzie woda, widzicie? O, na tym dnie tutaj tego całego naszego, całej tej zmywarki. A tam jest taki styropianowy pływak, o, widzicie? Jak naleje się tu woda, właśnie przeleje tym przelewem tam zabezpieczającym zalanie domu i zmywarki, to ten tu się przelewa woda, pływak się styropianowy podnosi i uruchamia nam tą pompę, która cały czas pracuje. Jeżeli tą wodę stąd wypompuję, pływak opada na dół, wyłączając te chodzenie tej pompy i to jest cała awaria. Teraz wystarczy stąd wypompować wodę, pływak styropianowy ten tutaj opadnie i zmywarka działa dalej. To jest, wiecie, takie zabezpieczenie, że jak nam właśnie się przeleje woda, to nie rozleje się na mieszkanie, a pompa cały czas zacznie wypompowywać wodę, bo coś się zepsuło, coś się zatkało, a w zmywarce, która, żeby tam tutaj wiadomo. To jest po to, żeby tym przelewem, jak zacznie się przelewać woda, to nie wyleciała nam na podłogę i przestaje działać cały program, wszystkie cuda, co zaprogramowaliśmy sobie do mycia, żeby to przestało działać, a pompa cały czas chodzi, wypompowuje wodę do momentu, gdy pływak nie opadnie. No on sam nie opadnie, mogliby to zrobić tak, że ta pompa się wypompuje to do zera, niestety tak nie jest. I ja teraz, jest dwa sposoby są na to, żeby to usunąć. Albo tą zmywarkę wyjąć, wyciągnąć z całej tej zabudowy, po prostu ją, słuchajcie, przechylić i ta woda sama wyleci. No ja nie chcę tego robić, więc mam tutaj przygotowaną miskę z gąbką i będę nasączał, o tutaj, kurczę, moja lampeczka zaraz tam wpadnie. Będę nasączał tutaj, o, tej wody aż tak dużo tutaj nie jest. I po prostu takimi kroczkami małymi może wezmę jakąś większą szmatę, żeby to szybciej wypompować i zobaczycie, zaraz pokażę Wam, że cała awaria została usunięta w bardzo prosty sposób. No i dobra, słuchajcie, wodę już wypompowałem, jeszcze nie całą do końca, już jest zmywarka podłączona do prądu. Zobaczcie, widzicie? Pływak jest na dole, jak go podniosę do góry, wypompowuję, widzicie? O. Dobra, tutaj uciekam stąd, żeby nic mnie nie poraziło. No i zmywarka jest naprawiona, słuchajcie. Wszystko już działa.
O. Wszystko działa. Mogę sobie ustawiać programy. No, ma teraz w pamięci ten program, co ustawiłem wcześniej na 30 minut, więc jak zamknę, to zacznie prać. Nie będę tego pokazywał, bo muszę tutaj wszystko wyczyścić, żeby znowu nie doszło do zalania. No i tak jak mówię, to jest bardzo proste. A powiedziano mi, że zmywarka jest do wymiany, wiecie, wtedy. No i pływak leży na spodzie, tak jak widzieliście, jak go podnoszę, to zaczyna pracować pompa i to jest cała filozofia w naprawie takiej zmywarki. Niezależnie, czy to jest jakiś tam Electrolux, Beko, Sreko, czy inne jakieś tam Samsungi, czy coś. Każda zmywarka musi mieć gdzieś dojście takie na dole. No tak jak mówię, można się... Zobaczcie, ile wody ja wypompowałem. Tą gąbką, maczałem gąbkę i tutaj wylewałem wodę. Jeszcze tam trochę zostało, zaraz to ładnie do sucha wytrę tam w środku. No ale to jest cała filozofia w naprawie zmywarki, jeżeli cały czas wypompowuję wodę. Tutaj jeszcze tam jakieś, tym razem tego nie miałem, ale jakbym jakiś ustawił jakiś program, zacząłby coś jeszcze piszczeć, jakieś dźwiękowe sygnały wydawałaby. No ale nie chciała wydawać. Wcześniej wydawała przy poprzedniej awarii, no, przy poprzednim zalaniu, bo to jest po prostu zalanie tutaj tego zabezpieczenia na dole, co uniemożliwia zmywarce zalanie mieszkania. No i nawet jakbyśmy taką zmywarkę, słuchajcie, zawieźli do mechanika, który by ją naprawił, do jakiegoś serwisu, no to podczas transportu nawet, jak ją przechylimy gdzieś niosąc, to ta woda nam z tej półki tutaj się wyleje i zmywarka już jest dobra. I pan nas kasuje jakieś 200 zł, że naprawił tą zmywarkę, bo że w ogóle cokolwiek z nią do niej zajrzał, a ona działa, tak? Więc <laughs> warto sobie czasami samemu poszperać, coś zobaczyć. No ja próbowałem znaleźć coś w internecie, niestety wtedy nie znalazłem i zacząłem się bawić sam. I odkryłem ten pływak akurat, no co było trafne i cieszę się z tego, że sam się tego podjąłem. Dlatego chciałem się z wami z tym podzielić, że taka pierdoła, a byliśmy już o krok od kupienia nowej zmywarki. Stało się drugi raz tym razem od, no, nasze niedopatrzenie, tak? Nasz błąd, bo jakiś syf tu zleciał z talerzy czy z czegoś, jakaś cytryna, znaczy to ogórek, no to z jakiejś miseczki po mizerii, no nie była doczyszczona, naleciało syfu, zatkało odpływ, przelało się tam, zalało ten pływak, który uruchomił pompę i to od cała awaria. Dobra, słuchajcie, jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, ale się zmęczyłem. A jak chcecie zobaczyć, co jeszcze mogę robić tutaj, bo jeszcze coś będę chciał w domu naprawić, też wam pokażę, to dajcie suba. Ja się z wami żegnam. Miłego zmywania i naprawiania zmywarek. Cześć.